Dzień dobry. Dzisiaj powiem Wam kilka słów na temat agregatu prądotwórczego marki Honda typ EU 22i. Dlaczego taki temat? No cóż, żyjemy w dosyć niespokojnych czasach związanych między innymi z sytuacją, jaka ma miejsce w Ukrainie, ale i wcześniej dosyć popularne były różne głosy, obawy związane z tak zwanym blackoutem, możliwością wyłączenia prądu. Te obawy nabrały szczególnej mocy, szczególnego wymiaru w listopadzie 2022 roku po nasileniu ataków strony rosyjskiej, putinowców, wymierzonych w infrastrukturę krytyczną, zwłaszcza energetyczną Ukrainy. Ukraina obecnie zmaga się z praktycznie brakiem energii elektrycznej na całym swoim terytorium, krótkimi epizodami włączenia prądu i udostępnienia go mieszkańcom. Ale nawet w naszym podwórku, abstrahując od kwestii czy obawy wobec blackoutu, czy jakiejś innej inwazji zombie, są rzeczywiście uzasadnione. Przykład z życia wzięty kilkanaście dni temu, 2 tygodnie temu. Miał miejsce taki przypadek, że mieliśmy planowe w naszej miejscowości wyłączenie prądu w związku z jakimś remontem, z jakąś naprawą sieci. I kilka dni później nieplanowe w całej miejscowości. I to w sytuacji takiej, kiedy prąd elektryczny był bardzo potrzebny z racji uczestniczenia w jakimś tam VTC czy innym spotkaniu online. No i pojawiła się kwestia tego typu. Ok, nie mam prądu. Dostępny światłowodowy internet przestał być dostępny. Jak się połączyć? Ok, mamy komórki, możemy skonfigurować komórkę, telefon komórkowy, smartfona jako hotspot, ale co się stanie, jeśli rozładuje się bateria, jeśli nie mamy pod ręką powerbanka? No i właśnie tego typu przenośne agregaty prądotwórcze niewielkiej mocy, bo tutaj ten model ma moc maksymalną 2,2 kW, pracy ciągłej znamionowej 1,8 kW, ale w zupełności wystarczają do tego, żeby w sytuacji awaryjnej zasilić właśnie czy to powerbanka, czy naładować komórki, czy nawet podłączyć piec gazowy, czy inny w domu, który jednak wymaga również elektrycznego zasilania, nie wiem, podłączyć pompę wodną, cokolwiek, jakieś oświetlenie, inne tego typu rzeczy. Jak powtarzam jeszcze raz, w sytuacji awaryjnej. Przechodząc do tego modelu Hondy, jeśli w ogóle ktoś mówi na temat agregatów prądotwórczych, takich przenośnych, to pierwszym skojarzeniem jest Honda. No, nie bez kozery stał się praktycznie synonimem, ta marka synonimem dobrego wytwórcy agregatów prądotwórczych. Jeśli poszukacie w internecie opinii na temat agregatów i marki Honda, spotkacie się z opiniami, że są rzeczywiście agregaty najwyższej jakości, oferujące prąd bardzo dobrej jakości, o parametrach nawet czasami lepszych niż prąd, który mamy dostępny w naszych sieciach domowych z naszego gniazdka. Jeśli chodzi o ten konkretny model EU 22i, jest od kilku lat na naszym rynku dostępny. Zastąpił bardzo popularny model EU20, który również był chyba 10 czy ponad 10 lat dostępny na rynku. Także jeśli chodzi o informacje takie znamionowe, teoretyczne, techniczne odnośnie tego modelu, możecie znaleźć mnóstwo informacji w internecie. Ja teraz skupiłbym się bardziej na pewnych aspektach praktycznych. Co mamy z przodu, co ten agregat nam oferuje? Mamy tutaj dwa wyjścia prądu zmiennego, wyjście prądu stałego. Tu mamy bezpieczniki do tych wyjść prądu zmiennego. Tu mamy dwa gniazdka, które pozwalają nam podłączyć dwa tego samego typu agregaty jakby szeregowo, żeby uzyskać większą moc. Mamy przełącznik trybu Eco, który później zaprezentuję, pozwalającego na zaoszczędzenie paliwa, dlatego że jeśli jest mniejsze obciążenie agregatu, po prostu pracuje z mniejszą prędkością, mniej paliwa zużywa. I tryb normalnej pracy, lampki kontrolne, zasilania, awarii, braku oleju silnikowego. I to jeszcze mamy bezpiecznik wyjścia. Przed uruchomieniem agregatu zalecane jest sprawdzenie poziomu oleju oraz czystość filtra powietrza. Jak to zrobić? Wystarczy tutaj odkręcić śrubę zabezpieczającą boczną pokrywę. Tak. Jeśli mówimy o filtrze powietrza, to tutaj odkręcamy kolejną śrubę zabezpieczającą i możemy zobaczyć, jak wygląda kwestia filtra powietrza, który znajduje się tutaj w środku. Czyli ten agregat jest nowy, zakupiony 2 tygodnie temu, rzadko jeszcze uruchamiany, więc nie ma sensu oczywiście tutaj tego teraz sprawdzać czystości, ale teoria mówi, że po jakimś dłuższym okresie używania, zwłaszcza w warunkach ciężkich, dużego zapylenia, warto jest sprawdzić czystość tego filtra powietrza. Jeśli chodzi o ilość oleju silnikowego, Tu wystarczy odkręcić ten wlew. Mamy taki krótki bolec, na którym widać poziom oleju, ale generalnie chodzi o to, żeby olej sięgał tutaj krawędzi gwintu we wlewie. Jeśli chodzi o rodzaj używanego oleju, ja akurat kupiłem w komplecie z agregatem oryginalny olej Hondy typ 10W30. Myślę, że dowolny olej samochodowy do silników samochodowych z tym skrótem, z tą nazwą tego typu będzie tutaj w zupełności wystarczający. Jak tego oleju tutaj dolać? Po prostu moim zdaniem wystarczy lekko pochylić agregat, wlać tutaj olej, czy dolewać stopniowo do momentu, kiedy zobaczymy, że tutaj ten olej pojawia się na dolnej krawędzi gwintu. Po dolaniu oleju na odpowiedniej ilości po prostu zakręcamy wlew, montujemy osłonę boczną ponownie na swoim miejscu, dokręcamy śrubę zabezpieczającą i możemy powiedzieć, że wszystkie czynności jakby wstępne, sprawdzające, czy możemy agregat uruchomić, zostały już dokonane. Jak ten agregat się uruchamia? Pierwsza kwestia, należy tutaj otworzyć odpowietrznik zbiornika paliwa. O, dwa słowa jeszcze odnośnie paliwa. Jeśli chodzi o ilość paliwa, które powinno być w zbiorniku, maksymalną, tutaj pewnie tego nie będzie widać, ale tam w środku jest taki czerwony pierścień i instrukcja mówi, że poziom paliwa nie powinien przekraczać poziomu określonego tym czerwonym pierścieniem wewnątrz. Wlewamy normalne paliwo, benzynę bezołowiową, 9 piątkę lub lepszą. Czyli tak, wracając do procedury uruchamiania. Otwieramy odpowietrznik paliwa, sprawdzamy, czy ten przełącznik trybu Eco jest ustawiony na normalną pracę. Ustawiamy tutaj dźwigienkę ssania na pozycję otwartą. Następnie przełączamy ten przełącznik z pozycji 0 na pozycję 1. Tu taka też ciekawostka, mamy taką pozycję szarą. Ona służy do tego, żeby jakby po uruchomieniu przed planowanym dłuższym okresem przechowywania nieużywanego agregatu po prostu wypalić paliwo, które jest w gaźniku. Także przekręcamy tą dźwigienkę, pokrętło na pozycję uruchomić. Wybieramy Luz linki uruchamiającej i po prostu energicznym szarpnięciem uruchamiamy silnik i po chwili, kiedy zacznie już pracować, wyłączamy ssanie. Agregat został uruchomiony. Myślę, że możemy teraz przełączyć tryb pracy na tryb eko. Nie, to jest normalny tryb pracy. Teraz, przepraszam, <clears throat> jesteśmy w trybie eko. Obroty po prostu spadły. Wyłączanie agregatu jest bardzo proste. Po prostu przekręcamy pokrętło na pozycję wyłączyć. Zamykamy odpowietrznik wlewu zbiornika paliwa i to jest wszystko. Żeby zademonstrować, jak sprawuje się, jak działa ten przełącznik trybu pracy z normalnego na tryb eko, <clears throat> jednocześnie nie zakłócać pracy silnika, posłużę się taką opalarką firmy Makita o mocy znamionowej 1800 W. Podłączę ją tutaj do prądu w tym trybie ekologicznym. Ponieważ on tutaj ma kilka poziomów jakby pracy, to pomału przestawiając jedynki na dwójkę, na trójkę, myślę, że da się zauważyć zwiększenie obrotów agregatu w zależności od tego, jaka moc będzie potrzebna do zasilenia tej opalarki. Także powtarzamy procedurę uruchomienia agregatu, odpowietrznik, ssanie, tryb zwykły pracy. Uruchamiam agregat, podłączę opalarkę i będę stopniował <clears throat> potrzebną jej moc. Przełącznik na tryb włączania i uruchamiamy agregat. Obroty spadły. Podłączamy opalarkę. I teraz słuchamy silnika, czy zwiększają się obroty. Opalarka wyłączona. Włączam jedynkę, dwójka. Widać różnicę w zapotrzebowaniu prędkości pracy silnika agregatu i trójka. Ponownie dwójka, jedynka.
Wyłączam opalarkę. Jak było widać, agregat w zależności od mocy potrzebnej do zasilenia opalarki regulował sobie prędkość pracy silnika, tak żeby dostosować ją do potrzebnej mocy. To z mojej strony tyle. Jak widać, obsługa tego agregatu jest niekłopotliwa, jest prosta. Nie mam oczywiście tutaj przyrządów, żeby sprawdzić, nie mam oscylatora, żeby sprawdzić jakość tego prądu, ale sam fakt, że jak dzwoniłem do jednego z dystrybutorów z pytaniem, czy ma dostępny w sprzedaży ten agregat, podałem symbol, powiedział, aha, czyli ten najpopularniejszy model Hondy, jaki jest na rynku. Rzeczywiście, tak jak powiedziałem, wydaje się, że Honda jest klasą samą dla siebie, ustawia pewnego rodzaju punkt odniesienia w stosunku do innych producentów agregatów prądotwórczych. Jedynym minusem Hondy jest jej cena. W roku 2021 można było znaleźć ten model za około 5000 zł. Na początku listopada był dostępny za około 6600 zł, do 7000. W momencie, kiedy w połowie listopada nastąpiło zintensyfikowanie ataków putinowców na infrastrukturę energetyczną Ukrainy, słyszałem o sytuacjach, że po prostu podjeżdżają całe tiry do dystrybutorów i kupują wszystkie egzemplarze, wszystko co mają na swoim stanie. W związku z tym agregaty prądotwórcze w ogóle stały się mniej dostępne w naszym kraju. No i cena tego agregatu w tym momencie mamy początek grudnia, myślę, że to jest około 7,5 tysiąca. W takiej cenie mniej więcej można, oczywiście i są też ceny wyższe, ale w takiej cenie można znaleźć obecnie ten agregat na rynku. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. To z mojej strony tyle. Jeśli macie jakieś uwagi i własne doświadczenia z wykorzystania agregatów prądotwórczych, zapraszam do komentowania tego materiału na dole. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Do widzenia i do usłyszenia.